Hej, cześć, witam was, moi drodzy, serdecznie w tym jakże pięknym, radosnym dniu. Skąd moja eksplozja radości? Dlatego, że, moi drodzy, temat, który będę dzisiaj omawiał, ogólnie dzień związany z tematem dzisiejszego filmu jest dosyć ważny. Wiecie dlaczego? Dlatego, że wtedy ludzie czerpią radość z tym, że się przebierają się w takie różne postacie, w tym, że chodzą po domach, zbierają cukierki. I ogólnie rzecz biorąc, przynajmniej to dotyczy dzieci, ogólnie rzecz biorąc się cieszą. Ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy, się cieszą. Zresztą dorośli niektórzy też to lubią. Lubią ten dzień. A jaki mi chodzi? Mianowicie, moi drodzy, o Halloween. O Halloween, moi drodzy. <coughs> Przepraszam was. Ogólnie rzecz biorąc, jest jedna rzecz, która na pewno mnie denerwuje w myśleniu ludzi. W myśleniu ludzi mnie to denerwuje. Bo owszem, oceniając czyjeś postępowanie, nie można, oceniając jakąś grupę ludzi, nie można każdego człowieka, jak to się mówi potocznym językiem, wkładać do innego worka. Dlaczego o tym mówię? Mówię to dlatego, że tak naprawdę, moi drodzy, kiedy w ogóle ten dzień, jakim Halloween, czyli 31 października następuje, tak jak już mówiłem wcześniej, ludzie się cieszą z tych cukierków, z dyń, cieszą się z tych różnych przebrań. To jest, oni odczuwają radość. Odczuwają radość. A wiecie, co mnie denerwuje? Denerwuje mnie gadanie niektórych ludzi, którzy twierdzą, że to jest dzieło szatana. Denerwuje mnie to, że denerwuje mnie to, że może nie chodzi o to, że są przeciwni temu świętu, bo każdy może być przeciwny czemu chce. Tylko bardzo mnie denerwuje to, że jeżeli ktoś jest przeciwny jakimś świętu typu Halloween, walentynki, denerwuje mnie to, że później próbuje jakby, przynajmniej ja odnoszę wrażenie, próbuje jakby tak zmanipulować drugim człowiekiem, żeby temu człowiekowi to dane święto obrzydzić.
I mnie to jest, moi drodzy, denerwujące. Owszem, ja rozumiem, że ktoś... Ja już, moi drodzy, tyle razy słyszałem tekst pod tytułem, że jesteśmy chrześcijanami, tak, że u nas jest Polska, u nas świętuje się polskie święta, tylko to ciężkiej anielki, już nie chcę mówić do ciężkiej cholery, bo już nie chcę, żeby mnie YouTube zbanował, ale kurczę, dlaczego, z jakiej kurczę paki, z jakiej kurczę, kto w ogóle dał jakiemukolwiek człowiekowi, by odbierał innym radość z życia? Oczywiście robiłem shortsa też na ten temat, ale postanowiłem zrobić ten film, dlatego że mnie to osobiście drażni. Moi drodzy, jeżeli nie lubicie Halloween z tej lub z innej przyczyny, okej. O, dobra? Ale jeżeli ktoś lubi, jeżeli spotykacie osobę, która lubi Halloween, lubi się przebierać, mało tego, chodzi z cukierkami, stroi dom na to okoliczność, no to kurczę, nie odbierajcie im radości z życia. Jezu, co jest z wami? Co, nie wiem, to, nie wiem, jeżeli, nie wiem, osoba, której to Halloween obraża tylko dlatego, że jest osobą wierzącą, czy to daje tej osobie prawo? Czy to daje tej osobie prawo, żeby innym odbierać niewątpliwą radość, jaką jest, moi drodzy, przynajmniej tym najmłodszym, którzy czerpią radość z tego, że są ładne stroje, że mogą się przebierać, że jest ogólnie zabawa. Nie wiem, tak? Serio? Jesteś wierzący i dlatego uznajesz, że masz prawo ludziom, którzy lubią Halloween, bo są ludzie, którzy to lubią. Ja też osobiście nie mam nic przeciwko Halloween. Uważam, że jeżeli coś daje człowiekowi radość, to jest dopuszczalne. Ale naprawdę, naprawdę, jeżeli ktoś jest osobą wierzącą, tak, praktykującą i w to wszystko, i to wszystko wierzy w te wszystkie nauki, okej. Ale nie dyktujcie innym ludziom warunków, bo naprawdę odbieranie ludzi radości życia jest rzeczą, która dla mnie jest nieakceptowalna. To jest dla mnie nieakceptowalne.
Bo gdyby ktoś wam narzucał, coś narzucał albo w jakiś sposób obraził to, w co wy wierzycie, to już później rozpętałaby się burza, tak? Bo jeżeli ktoś jest, bo co, bo jeżeli ktoś jest, nie wiem, że jeżeli ktoś jest wierzący, dajmy na to właśnie w chrześcijaństwo, jest katolikiem i tak dalej, to co? To niby was nie można przekonywać do pewnych rzeczy, ale wy możecie. Naprawdę, moi drodzy. Każdy, kto, nie wiem, okej, jesteś wierzącym, nie lubisz Halloween, w porządku, masz do tego prawo. Ale jeżeli spotykasz osobę, która lubi Halloween, lubi się przebierać, lubi zbierać cukierki, to nieważne, czy jest osoba dorosła, czy dziecko, to z tego miejsca mówię, nie masz prawa odbierać mu tej radości. W ogóle, moi drodzy, z racji tego, że nie mam encyklopedii papierowej, posłużę się wyszukiwarką Google. I teraz sobie przeczytamy Halloween. Zaraz zobaczymy, co mi wyskoczy. A, zaraz w ogóle. Poczekajcie, za chwilę sobie wyszukam, co oznacza w ogóle Halloween. Okej. Halloween. Data, oczywiście 31 października. Teraz słuchajcie. Zwłaszcza ci z was, którzy są bardzo głęboko wierzący, co bardzo szanuję. Będę czytał ze strony Wikipedia, żebyście mogli w końcu to zrozumieć. Halloween. Zwyczaj związany z maskaradą, obchodzony w wielu krajach wieczór 31 października. Odniesienia do Halloween są często widoczne w kulturze popularnej, głównie amerykańskiej. No i wiadomo, tutaj jest okej, są te symbole, te różne, są dynie, duchy i tak dalej, i koty. Teraz słuchajcie pełnego zdania. Halloween najhuczniej jest obchodzony w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Irlandii, Australii, Wielkiej Brytanii. Mimo że dzień nie jest świętem urzędowym, cieszy się po święcie Bożego Narodzenia. Ponownie w Halloween w Polsce pojawił się w latach 90. Głównym symbolem święta jest wydrożona, podświetlona do środka dynia ze szczerbionymi tego. Okej. Tam pajęczyny, wiadomo, nietoperzy.
To wszystko jest ten. Okej, dobra, zobaczymy. A, bo tutaj są różne teorie. Dokładna geneza Halloween nie jest znana. Może nie być rzymskie święto na cześć bóstwa owoców i nasion. Dobra, dobra, bo to są różne definicje tego. I drodzy, czytam Wikipedię, żebyście zrozumieli. Nigdzie, moi drodzy, dobra, dobra, to jest, bo to są różne. Moi drodzy, po pierwsze, nigdzie nie widzę, moi drodzy, nigdzie tutaj nie widzę w Wikipedii, żeby Halloween było związane z szatanem. Nigdzie. Więc wiecie, kiedyś trzeba było w związku z pogańską genezą tego się spotyka się. Dobra, to, że spotyka się z krytyką Kościoła rzymskokatolickiego, dobra, fajnie. Nadal, moi drodzy, nadal nic nie znalazłem, że to ma związek z szatanem. Dobra. Co ja wam powiem, moi drodzy? Co ja wam powiem, moi drodzy? Nigdzie nie znalazłem informacji, że to ma cokolwiek wspólnego z szatanem. Tylko tyle, że Celtowie wierzyli, że w tym dniu jest ta najniższa granica między naszym światem a światem umarłych. Tam, gdzie, tam, czyli tam, czyli wiecie, czyli tam, gdzie są te. Moi drodzy, chciałbym to powiedzieć jasno. Ja nie uważam Halloween za nic złego. To, że ktoś sobie wymyślił, tak, to, że, wiecie, moi drodzy, nigdy nie mogłem zrozumieć, jak można Zresztą tak jak ostatnio robię chyba o tym film, albo zrobię, nieważne. Jak można pouczać kogoś na dany temat, skoro samemu nie ma się o tym pojęcia i tym bardziej, moi drodzy, samemu się tego się nie przestrzega. Halloween, moi drodzy, jest rzeczą dobrą, bo jest pełna radości, przynajmniej dla tych najmłodszych z nas, chyba że znajdą się dorośli, którzy też lubią Halloween, bo znam takie osoby. Naprawdę, moi drodzy, nie odbierajmy ludziom radości z życia, bo to jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić drugiemu człowiekowi. To, że rzekomo jesteśmy krajem chrześcijańskim czy rzymskokatolickim, nieważne jak to nazwiemy, nie oznacza, że każda osoba wierząca ma jakiekolwiek przyzwolenie, że ma jakiekolwiek przyzwolenie do tego, do obrzydzania tego święta komuś, kto to Halloween lubi. Bo naprawdę, jeżeli nie chcesz świętować Halloween, to nikt ci nie każe. Nikt ci nie nakaże świętować Halloween. Ale szanuj wolę drugiego człowieka, który lubi Halloween, lubi się przebierać i lubi w tym dniu dynię. Naprawdę zacznijmy w końcu szanować siebie nawzajem tak, jak należy. No jak na razie widzę, że to nie jest w żaden sposób szacunek. Bo naprawdę, moi drodzy, jeżeli przykładowo ja lubię kurczaka, a dajmy na to, nie wiem, moja koleżanka lubi sałatkę, to i uwierzcie mi, ja nie mam prawa jej powiedzieć, że powinna zjeść kurczaka. Nie powinienem jej naciskać, to co ty zjesz tą sałatkę, nie będziesz miała siły zjeść kurczaka. Nie, nie wolno mi tego robić. Nie mam prawa tak postąpić. I tak samo, moi drodzy, tak samo ludzie, którzy są głęboko wierzący, tam wyznają religię chrześcijańską, ja to szanuję naprawdę. Ale żadna osoba wierząca nie może mi dyktować, co mam lubić, a co nie. To jest moja wola, to jest moja własna wola, co lubię. I naprawdę, a może ja czuję głęboką radość z tego, na przykład z tego święta Halloween. I co? I co? Powiecie, że jestem gorszy? Zastanówcie się. Zastanówcie się. Bo naprawdę teraz nie ma międzyludzkiego szacunku. Nie ma szacunku dla kogoś, kto inaczej postępuje.
Teraz widzę, widziałem to wielokrotnie na YouTubie, przynajmniej ostatnio. Ogólnie rzecz biorąc, to, że zrobiłem ten film, to dlatego, że Najka znowu wstawiła shortsa o tym, jak ona to nie lubi Halloween. Nie, mnie Najka nie ogląda, ja wiem, że nie ogląda, ale jeżeli kiedyś dotrze do ciebie ten film, to chcę, żebyś wiedziała jedno. To, że ty czegoś nie lubisz, nie oznacza, że druga osoba ma też tego nie lubić. Nawet jak jesteś osobą wierzącą, nie możesz decydować za drugiego człowieka, co ma lubić, a co nie. Bo twój osąd może być niekonsekwentny i nierzetelny. A ciągle powoływanie się na naukę kościelną, że Jezus zwyciężył grzech i że to jest złe, że to jest szatańskie, to jest cios poniżej pasa. To jest cios poniżej pasa. Najmądrzej taka osoba wierząca by zrobiła, gdyby powiedziała, że to nie jest nasze polskie święto. Tak naprawdę na tym powinien zakończyć się temat. Nikt nie powinien tak naprawdę, moi drodzy, nikt nie powinien, moi drodzy, bo nikt takiego prawa nie ma, narzucać komuś swojej woli. Jeżeli ktoś lubi to Halloween i świetnie się przy tym bawi, nie wiem, zbierając cukierki, przebierając się w różne stroje, no to już to mówiłem dzisiaj. Nie odbierajmy ludziom tej radości z życia. Tej przyjemnej chwili. Widzicie, zdenerwowałem się. Zdenerwowałem się, moi drodzy, i nie chcę, przepraszam was, naprawdę nie chcę, ale muszę się napić się wody, bo mnie to denerwuje. Odbieranie ludziom radości z życia mnie denerwuje. Nikt nie ma takiego przyzwolenia. To, że wyznajesz jakąś religię, nie daje ci praw do tego, nie daje ci praw do tego, żeby obrzydzać komuś święto, które może on lubi. Ja na przykład z kolei uważam, że walentynki nie są złe. Że walentynki są bardzo pozytywne. A wszystko, co jest pozytywne, jest dobre. A Halloween, uwierzcie mi, jest pozytywne.
Tylko nie wiem, niektórzy ludzie chyba mają jakieś zaściankowe głowy, że jak widzą kogoś przebranego za wampira, to już od razu palce w krucyfiks i precz ode mnie demonie. W ogóle trzeba naprawdę myślcie czasem. To jest XXI wiek, nie średniowiecze. Tamte czasy już minęły. Ludzie czerpią radość. Już o tym, że ludzie czerpią radość z przebierania się, z chodzeniem, zbieraniem cukierków, że czerpią z tego radość i że to jest taka mała chwila w życiu. Ja już to dzisiaj powiedziałem, chyba mówię już któryś raz. Ale widzę, nie wszyscy rozumieją. Nie wiem dlaczego. Święto Halloween, moi drodzy, jest takim samym świętem dającym radość, tak jak inne. I to, że nie jest nasze polskie, nie oznacza, że mamy prawo demonizować go. Bo dużo ludzi demonizuje, dużo ludzi nie używa tylko argumentu, że to nie jest nasze polskie święto, bo jakby dawanie argumentu, że to nie jest nasze polskie święto, na tym by się zakończyło, to w ogóle ten film by nie powstał. Ale dużo ludzi demonizuje to święto dlatego, że nasza polska wiara go nie uznaje. I tylko dlatego. Nie, wiecie, ja nigdy nie słyszałem, żeby święto Halloween, przykładowo, nie wiem, komuś stała się krzywda, ktoś kogoś, nie wiem, zabił, czy zrobił komuś krzywdę. Nigdy o takim przypadku nie słyszałem. Więc skoro nigdy w życiu o tym nie słyszałem, to znaczy, że albo taka sytuacja nie miała miejsca, albo miała miejsce tylko dawno temu. Czyli skoro już taka sytuacja nawet, przypuśćmy na chwilę, że taka sytuacja nie ma miejsca, po co demonizujemy to? Co? Ktoś, nie wiem, ktoś pod wpływem tego, że przebrał się, nie wiem, za zombie, nie wiem, zaczął chodzić i zachowywać agresywnie wobec innych ludzi? Zaczął brać kamieniem i poszedł do sąsiada i palnął go kamieniem w łeb? No ludzie, no co jest z wami? Jeżeli takie rzeczy akurat 31 października, czyli w Halloween się nie działy, po co to demonizować?
Ja już mówiłem na początku, nie lubisz Halloween, nie chcesz świętować, bo na przykład, nie wiem, jesteś wierzący i ty tego nie przyjmujesz, okej. Ale jeżeli przykładowo twój syn bądź córka, bądź sąsiad lubi to i z miłą chęcią chodzi, przebiera się i chodzi zbierać cukierki, no to kurczę, nie odbieraj mu tej radości. Nie odbieraj mu tej radości, bo uwierz mi, życie jest tylko jedno. Jakby ktoś tobie odebrał jakąkolwiek radość z życia, nawet tą małą chwilową, to uwierz mi, byłbyś tak samo niezadowolony. Więc jedyny mój apel w tym filmie jest taki, żebyśmy w końcu zaczęli się szanować tak jak trzeba. Żebyśmy nie narzucali swojej woli, bo na razie widzę, że to jest narzucanie swojej woli. To jest narzucanie swojej woli, że jak ktoś przykładowo regularnie co niedzielę chodzi do kościoła, to ewidentnie ma, tak nie mówię o wszystkich, zaznaczam, tak jak mówiłem na początku, nie mówię o wszystkich, bo są tacy ludzie wierzący, którzy akceptują fakt, że ktoś może coś lubić. Nie mają z tym problemu, że ktoś coś lubi. Ta osoba wierząca, dajmy na to, nie lubi Halloween, ale akceptuje fakt, że ktoś to może lubić. I to jest dla mnie prawidłowe podejście. To jest najlepsze podejście, jakie może mieć osoba wierząca. I naprawdę, moi drodzy, zacznijmy siebie szanować tak jak trzeba. Już to powtórzyłem któryś raz, ale widocznie muszę powtórzyć. No bo tak. Puenta jest prosta. Nie lubisz Halloween, bo jesteś wierzący? Okej. W porządku. Szanuję to. Ale jeżeli ktoś z twojego otoczenia lubi Halloween i co roku przebiera się, chodzi po cukierki, to kurczę, uszanuj to, uszanuj to, uszanuj to. Uszanuj to, a nie uszanuj to, że on czerpie z tego radość. I nie obrzydzaj mu tej radości przez to, czego nauczyłeś się przykładowo u księdza na religii. Bo odbieranie człowiekowi radości z życia jest najgorszym chamstwem, jakie może być. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Możecie mi napisać w komentarzu, co na ten temat uważacie. Trochę się rozgadałem, ten film, <laughs> widzę, już trwa prawie, ten film trwa już prawie 24 minuty, ale mam nadzieję, że mniej więcej rozumiecie, o co mi chodzi. Mam taką nadzieję, że zrozumieliście, co chciałem powiedzieć. Ja tu z wami się żegnam, moi drodzy. Papa.